Hej wszystkim, tutaj Gekonowe Łapki i dzisiaj mam dla Was filmik pod tytułem Czym karmić gekony lamparcie, czy inaczej co jedzą gekony lamparcie, czym się żywią. Sporo osób mnie prosiło o taki filmik, więc proszę bardzo, oto nagrywam. I kiedyś pojawi się też filmik, jak przechowywać owady karmowe. Dzisiaj pokażę tylko, jakie są rodzaje. Ok, a więc zacznijmy sobie od larw. Najbardziej popularnymi larwami są mączniki, młynarki. I tak, chodzi tutaj dokładnie o larwy albo o poczwarki, ponieważ gekony karmimy jedynie larwami bądź poczwarkami, gdyż dorosłe osobniki posiadają bardzo twardy chitynowy pancerzyk i są po prostu bardzo ciężko strawne i dla gekonów lamparcich się zdecydowanie one nie nadają. Więc oczywiście karmić możemy larwami i tak jak mówiłam, poczwarkami, które są, że tak powiem, świeżo przepoczwarzone z, ze stadium em, larwy do poczwarki i są jeszcze one miękkie. E, takie larwy mącznika są bardzo fajne, mają dużą zawartość białka, można je śmiało stosować jako podstawę diety. Większość gekonów lubi larwy mącznika, e, chociaż oczywiście są wyjątki, ponieważ są gusta i guściki, ale tak jak mówię, mącznik młynarek jak najbardziej jako podstawa diety dla gekona lamparciego może być stosowany. Kolejną larwą, jaka jest na mojej liście, jest larwa drewnojada. Larwa drewnojada już nie jest tak fajna jak mącznik, ponieważ po pierwsze ma ona bardzo twardy pancerzyk, może naszego gekona zaatakować oraz ma ona w sobie bardzo dużo tłuszczu. Zaczniemy od twardego pancerzyka. Niektóre gekony lamparcie mają problemy ze strawieniem drewnojadów, szczególnie w większej ilości i często po prostu takiego drewnojada potrafią zwrócić. Większe gekony, które po prostu są już dorosłe, jak najbardziej czasem takiego drewnojada mogą sobie zjeść. E, druga sprawa jest właśnie taka, że drewnojad może zaatakować gekona. W jaki sposób? W taki sposób, że drewnojady mają bardzo silne szczęki i jeśli nie zgnieciemy głowy przed podaniem gekonowi, to taki drewnojad może po prostu bardzo boleśnie pokąsać gekona w środku, czyli na przykład w pysku, co jest oczywiście bardzo dla gekona nieprzyjemne. Po trzecie, tak jak mówiłam, są one bardzo tłuste, co może prowadzić do zatłuszczenia wątroby, a więc drewnojady należy podawać nie częściej niż raz na dwa trzy tygodnie. Ostatnią już larwą, jaka jest dostępna w Polsce i jaka znajduje się na mojej liście, jest larwa mola woskowego, która znana jest również pod nazwą barciak większy. Mól woskowy, mol woskowy jest bardzo słodki, zawiera on śladowe ilości tłuszczu i gekony zazwyczaj mole woskowe bardzo, bardzo lubią. Dodatkowo, tak jak mówiłam, gekony, yy, boże, mole woskowe zawierają bardzo dużo cukru, więc bardzo łatwo na takich molach gekona podtuczyć. Jednak, tak jak mówiłam, są one bardzo słodkie, a jak wiadomo, co za dużo, to niezdrowo. Za dużo cukru właśnie może powodować u gekona różne nieprzyjemne skutki uboczne, dlatego też Podawanie moli woskowych również powinno być niezbyt częste. Myślę, że kilka moli raz na dwa trzy tygodnie to jest takie absolutne maksimum, aby naszego gekona nie przesłodzić. Skończyliśmy już temat larw, a więc teraz przejdziemy do tematu karaczanów. Karaczanów jest naprawdę tysiące, setki gatunków, ale ja tutaj przedstawię bodajże trzy bądź cztery takie najpopularniejsze gatunki karaczanów, które gekony zdecydowanie mogą sobie zjeść i są naprawdę dosyć popularne. Ok, a więc takim pierwszym gatunkiem karaczanów, który ja najbardziej polecam i najbardziej lubię, to są karaczany argentyńskie. Dlaczego one są według mnie takie świetne? E, jeszcze wspomnę, że tak w skrócie to można na nie mówić dubia. E, karaczany argentyńskie według mnie są najlepsze, ponieważ nie chodzą po ścianach, czyli po prostu jest znacznie mniejsza szansa na ucieczkę niż u innych gatunków karaczanów. Dodatkowo dubie są przez moje gekony bardzo lubiane, znacznie bardziej niż na przykład karaczany tureckie, do których zaraz przejdę. Są bardzo łatwe w utrzymaniu, czyste, nie śmierdzą, nie uciekają, więc według mnie dubia zdecydowanie na plus. Może ona stanowić urozmaicenie diety. Należy jednak pamiętać, aby starać się nie podawać dorosłych osobników, szczególnie samców, które mają długie skrzydła za często, ponieważ posiadają one twarde pancerzyki i mogą być ciężko strawne. Ok, a więc teraz przeskakujemy do karaczanów tureckich. Ja osobiście kupiłam je raz w życiu i przy przekładaniu uciekły mi dwa. Nie mogłam spać całą noc, autentycznie. E, według mnie są straszne te karaczany, <laughs> jeśli chce się je hodować, ponieważ jeśli taka samica, e, która jest zapłodniona, ucieknie, no to mamy tak naprawdę milion małych karaczanów w domu, których bardzo ciężko się je pozbyć. Mm. Karaczany tureckie, jeśli kupujemy na przykład wylęg, czyli malutkie, są naprawdę <laughs> bardzo fajne, bo są bezpieczniejsze. Jak uciekną, to zdechną, a nie złożą milion jaj. E, I są bardzo miękkie, bardzo pożywne, więc są naprawdę fajne, tylko jak mówię, trzeba bardzo uważać na, że tak powiem, no, ucieczkę takiej samicy, która jest jak bomba i czeka tylko na wybuchnięcie. Ok, następnym karaczanem jest karaczan madagaskarski. Są to największe karaczany, jakie możemy znaleźć na rynku. Sporo osób, co ciekawe, hoduje je jako zwierzaki, bo są bardzo ciekawe w obserwacji. One również chodzą po ścianach i są naprawdę ogromne. Co ciekawe, karaczany arge- madagaskarskie wydają różne ciekawe dźwięki. Na przykład kiedy złapiemy je pensetą, to potrafią dosyć głośno skrzeczeć. Takie karaczany są naprawdę mega spoko, ale dorosłe osobniki są często za duże, aby gekon mógł je zjeść. Jeżeli mamy oczywiście jakiegoś gekona giganta, który waży ponad sto gram, to myślę, że na spokojnie sobie poradzi, ale na przykład moje samice, które ważą około sześćdziesiąt gram, byłyby po prostu za małe na zjedzenie takiego karaczana, ale jeśli kupujemy wylęg, to jak najbardziej są one spoko. Ostatnim już gatunkiem karaczana jest karaczan zielony, który robi się coraz bardziej popularny na rynku. Karaczany zielone są, że tak powiem, przysmakiem dla naszych gekonów.
Można też je nazywać karaczanami bananowymi, są to nazwy wymienne. Ich hodowla jest też dosyć łatwa, wystarczy tak naprawdę im torf, kilka listków, pod którymi mogą się schować i to tak naprawdę tyle, czego potrzebują one do szczęścia. Samce, które mają skrzydełka i latają, naprawdę łatwo mogą uciec, więc to też trzeba mieć na względzie. Samice zazwyczaj nie uciekają, siedzą tylko przy dnie, schowane pod liśćmi, więc z tym jest dosyć bezpiecznie. Ale taki karaczan zielony raczej jeśli się już ma rozmnożyć, to nie na aż tak dużą skalę jak turecki. Temat karaczanów uznaję za zakończony i lecimy teraz do świerszczy. Oczywiście świerszcze są punktem trzecim, nie sugerujcie się tą dwójką, ponieważ po prostu się tutaj pomyliłam. A więc pierwszym gatunkiem świerszcza, który zdecydowanie jest najpopularniejszy, jest świerszcz kubański. Świerszcze kubańskie są jednymi z większych świerszczy i są tak naprawdę największymi z tych wszystkich, które tutaj przedstawiam. E, świerszcze kubańskie generalnie są dosyć łatwe w hodowli i są zdecydowanie bardziej ciche i mniej skoczne od innych świerszczy, które zaraz będę przedstawiać, czyli dokładniej od świerszczy bananowych, ale do tego przejdę zaraz. Świerszcze kubańskie są naprawdę bardzo spoko, bo tak jak mówiłam, nie są aż tak głośne i są bardzo mało skokliwe, nie są aż tak skoczne, o. E, jednak jest taki jeden minus, że świerszcze kubańskie nie są jakieś specjalnie miękkie, więc również mogą okazać się ciężkostrawne dla niektórych z naszych gekonów. Świerszcze te jednak są bardzo pożywne i z powodzeniem można stosować je jako podstawę diety albo jakie stało urozmaicenie. Tak więc, jak mówiłam, y, świerszcze są bardzo pożywne, zarówno kubańskie, jak i bananowe oraz domowe, czyli wszystkie gatunki, które tutaj przedstawiam, są naprawdę świetną karmówką. Następne mamy świerszcze bananowe, zdecydowanie moje ulubione. Niestety świerszcze bananowe są znacznie głośniejsze i znacznie bardziej skoczne od kubańskich, są dodatkowo znacznie mniejsze. Świerszcze bananowe też są niestety znacznie łatwiej padliwe według mnie. Zdecydowanie łatwiej jest, <laughs> że tak powiem, zabić świerszcza bananowego niż kubańskiego. Oczywiście mam tutaj na myśli nieodpowiednie warunki. Świerszcze bananowe są bardzo miękkie i bardzo pożywne i zdecydowanie są to moje ulubione, jeżeli chodzi o karmienie gekonów. I ostatnim już gatunkiem świerszcza jest zdecydowanie najmniej popularny świerszcz domowy. Są one dosyć mało dostępne na rynku, ale chociażby na owady R S kropka p l są one dostępne w dużych ilościach. Zdecydowanie są one bardzo fajną karmówką. Są takie pośrednie pomiędzy kubańskimi a bananowymi. Ja je jak najbardziej polecam. Fajnie się rozmnażają, są bardzo spoko i naprawdę są dobrą karmówką. Świerszcze mamy już omówione i teraz czas przejść do ostatniej grupy numer cztery, czyli do szarańczy. Tutaj będzie już łatwiej, ponieważ mamy szarańcze wędrowne oraz pustynne, które tak naprawdę niczym się nie różnią. Jedynie z dostępnością. Zdecydowanie łatwiej znaleźć wylęg szarańczy pustynnej niż wędrownej.
No i według mnie tutaj nie ma żadnych większych różnic, jeśli chodzi o te dwie szarańcze. Obydwie są bardzo fajną karmówką, jeśli jest to wylęg. Gekony zazwyczaj bardzo lubią szarańcze, ponieważ są bardzo ruchliwe i bardzo łatwo je hodować, ponieważ do ich hodowli wystarczy tak naprawdę pudełeczko z torfem i sporo siana oraz odpowiednia temperatura, ale o tym w następnych filmach. Więc co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach, do zobaczenia, cześć!